Na naszej kanapie ksiądz z żoną i trójką dzieci. Tak, nic się nie pomyliłam.
Skandalu nie będzie, proszę państwa. Ksiądz Paweł Potoczny to ksiądz grekokatolicki, w związku z tym ma prawo mieć żonę, a żona ma prawo mieć męża i mają prawo mieć dzieci. Pani Anna Potoczna obok, dalej Marianna, Eliasz i Julianna. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Dzień
Dzień dobry.
Dzień dobry.
dobry.
Zacznijmy może od pytania, po pierwsze, dlaczego ksiądz z powodu jakich koligacji, nie wiem, rodzinnych czy przeszłościowych, historycznych, jest księdzem w obrządku grekokatolickim, który w Polsce stanowi mniejszość, a po drugie, jak uregulowana jest kwestia posiadania żony, rodziny w tym akurat obrządku?
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka t v n kropka p l.
Od pokoleń jesteśmy grekokatolikami.
Mhm.
Moi przodkowie pochodzą dzisiaj z południowo-wschodniej Polski. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku byli przymusowo deportowani w ramach akcji Wisła na północ Polski, ale od zawsze, od pokolenia w pokolenie byliśmy Ukraińcami i grekokatolikami.
Mhm.
To jeżeli chodzi o, o pochodzenie. Jeżeli chodzi o mm, tradycję Kościoła Wschodniego, należymy do Kościoła greckokatolickiego. To również od zawsze należeli, z tego co pamiętam, z tego co mi przekazano.
Mhm.
A Kościół greckokatolicki należy do wschodnich kościołów katolickich i dyscyplina kościołów wschodnich, akurat Kościoła greckokatolickiego, dyscyplina prawna pozwala kandydatom do święceń wstąpić w związek małżeński.
Mhm.
Czyli to nie ksiądz bierze ślub, tylko jeszcze przed święceniami cywil bierze ślub, a później żona wyraża zgodę na święcenia i wtedy biskup udziela święceń kandydatowi.
Cywil.
Chcę to uściślić, jeśli ksiądz pozwoli. Może, ale nie musi.
Może, ale nie musi. Tak.
Bo może inaczej zdecydować o swoim życiu.
Tak, może również y, przyjąć święcenia kapłańskie w stanie bezrzędnym, czyli w celibacie, tak jak
Pani Aniu, a pani wiedziała, na co się pani pisze, wchodząc w związek z tym dżentelmenem, jeszcze nie księdzem wtedy? Czy jak wyglądały początki tej relacji?
Ja poznałam mojego męża, kiedy on był w seminarium. Mój brat również był w seminarium i to na zaproszenie mojego brata mój obecny mąż przyjechał wtedy do nas do domu, więc ja doskonale wiedziałam, jaka jest jego droga życiowa, czym się zajmuje i co chce robić.
Jak bardzo szybko państwo podjęli decyzję o, o tym, że zostaniecie małżeństwem i czy to od początku było jasne, że ten oto wtedy jeszcze pan, dzisiaj ksiądz, stara się o pani względy na poważnie, że to nie jest przelotka, przelotna randka i znajomość?
My poznaliśmy się na rekolekcjach, więc bardzo ładnie, w marcu.
Mhm.
Później po dwóch miesiącach Paweł przyjechał do nas ponownie, już nie na rekolekcje i trochę mi to dało do myślenia, dlaczego.
Mhm.
Po co? <laughs> I wtedy już na tym, jak się drugi raz zobaczyliśmy, już stało się jasnym, że po prostu nas, powiedzmy, ku sobie ciągnie.
Mhm.
I wtedy jak w zasadzie to od razu sprawę postawiliśmy sobie jasno, tak?
Mhm.
Czyli jesteśmy parą, więc skoro jesteśmy parą, no to celem ma być zawarcie związku małżeńskiego. I mi się oświadczył mąż, a ja przyjęłam oświadczyny. I faktycznie już na samym początku naszego bycia razem, chodzenia, mieliśmy już tą datę ślubu, że za trzy lata.
Mhm.
Wszystko państwo mają szybko i poukładane, genialne. <laughs> Chcę zapytać, czy istnieje taka rozmowa, proszę księdza, jest ksiądz już żonatym mężczyzną i jest przed święceniami kapłańskimi. Czy rozmawia się z małżonką na ten temat? Podjąłem taką decyzję, będę teraz dalej szedł w tej drodze.
Powiem tak, u nas wyglądało to zupełnie inaczej, to co Ania powiedziała, tak? Czyli na pierwszej randce ustaliliśmy, że za trzy lata ślub i, i tak dalej.
Było wiadomo.
No musi być taka rozmowa, przecież y, kleryk nie jest osobą incognito, tak? Czy studia teologiczne, które robi, no nie jest incognito, więc narzeczona, czy kandydatka, wybranka, tak? No musi wiedzieć, że mm, o swojej pasji swojego męża, czy o powołaniu, to co chce robić w życiu, czym się zajmować. No i małżonka no, akceptuje to, tak?
Mhm.
Jeżeli nie akceptuje, no to nie wyraża zgody na święcenia i nie ma święceń.
Nie ma księdza.
Nie ma księdza.
Owocem tej, tego przyciągania, o którym pani e, wspomniała, jest trójka wspaniałych e, dzieci, które dzisiaj goszczą w naszym studiu. Ja wam, mam do was pytanie, mili moi młodzi parafianie. E, <laughs> czy wy czasami, po pierwsze, zwracacie się do taty per proszę księdza, czy to w ogóle jakby nie jest e, możliwe, bo tata w domu jest po prostu tatą, a nie księdzem? A po drugie, jak reaguje na was wasze otoczenie, wasi rówieśnicy nowo poznani, kiedy mówicie na pytanie, co robi twój tata?
Mój tata jest księdzem.
Mój tata jest księdzem. I wtedy jest wielki wytrzeszcz oczu, ale jak to? <laughs> Jestem ja. Zapytajmy może e, najstarszą córkę, Julianna.
Mhm.
E, jak ty się e, odnajdujesz wśród rówieśników z tym, że tata jest księdzem? Czy to w ogóle jest temat?
Um, powiem tak, kiedy mówię, że mój tata jest księdzem, to najpierw jest niedowierzanie, że pewnie sobie żartuję.
Mhm.
Wtedy pokazuję konto na mediach społecznościowych taty i mi zaczynają w końcu wierzyć. A na co dzień uczę się w ukraińskim liceum. I w samej klasie mam jeszcze dwójkę innych dzieci księży, więc, więc ja nie jestem jakąś sensacją niesamowitą wśród moich rówieśników, przynajmniej w swoim otoczeniu.
A, czy to jest normalne? Mhm. A kiedy tata przychodzi do domu i zrzuca sutannę, zakłada cywilne ciuchy, to wtedy y, Jest po prostu normalnym facetem, normalnym tatą, czy ten element bycia księdzem,
No nie jest nienormalnym tatą.
ten element bycia księdzem pozostaje?
Z nas nie jest normalny.
I chodzi mi o to, czy, czy, czy inaczej się zachowuje w służbowo, inaczej prywatnie?
W służbie inaczej cywilnie.
Tak.
Powiem tak, już jak byłam mała, rodzice mi powiedzieli coś takiego, że kiedy tata jest w sutannie, to mów proszę księdza, a kiedy jest w normalnych ubraniach, to żeby było tato.
Mhm.
Żeby postawić pewną granicę
Okej.
Między pracą a życiem.
pomiędzy pracą a życiem, żeby zachować jakiś, jakiś sens, jakąś logikę, żeby każde z tych słów oznaczało nieco inną rolę, bo każdy z nas ma trochę inną rolę, tym bardziej tata.
Mhm. Pięknie o tym opowiadasz. Eliasz, a ty masz e, też taką myśl, że pójdziesz w ślady taty, że też zostaniesz księdzem, czy masz zupełnie inny pomysł na siebie?
Mam zupełnie inny pomysł po, no, na siebie, nie? W ślady y, taty nie myślę o tym, żeby pójść. Myślę, że wybiorę swoją nową ścieżkę rozwoju, sport na pewno.
Sport?
No i masażysta, fizjoterapeuta jakoś tak.
Pięknie.
Czyli jak tato będzie już zmęczony posługą wobec wiernych, to ty ulżysz jego doczesnemu cierpieniu.
Tak go wymasuję. Mają państwo na sobie piękne, haftowane stroje. Nie są przypadkowe, prawda?
Nie, my w ten sposób zasiadamy zawsze do uroczystych obiadów, jak są święta, czy to na Wigilię, na właśnie Boże Narodzenie, u nas trzy dni świętujemy, na Wielkanoc. To są stroje nasze ludowe, na przykład Marianka jest w koszuli, którą wyszyła moja mama własnoręcznie, kiedy ja szłam do szkoły podstawowej.
Mhm. Mhm.
Więc też już no niektóre są, tak, to jest nasza tradycja, to jest
Element tradycji.
A jakie pani ma obowiązki jako żona księdza w parafii?
nasza kultura.
Czy, czy może pani aktywnie uczestniczyć w życiu parafii, czy niekoniecznie?
Przede wszystkim jestem też parafianką. Ja na to zwracam uwagę, ponieważ mieszkając trzy miesiące na danej parafii, jest się po prostu parafianinem danej wspólnoty na danym terytorium.
Tak.
Mogłabym nic więcej ponad to nie robić, co każdy jeden parafianin. Natomiast ja wyszłam z założenia, taki jest mój charakter, osobowość, że chcę się angażować w życie parafialne. Stąd wykorzystać też moje umiejętności, jakie posiadam, żeby aktywnie śpiewać, prowadzić chór, żeby przygotowywać dzieci, na przykład teraz jasełka mamy. I to jest mój wybór, żeby aktywnie pomagać też, wspierać męża, typu wyprasować obrus jakiś, który trzeba położyć gdzieś w zachrystii, czy coś takiego.
A czy na nabożeństwach prowadzonych przez męża bywa pani też jako wierna, słuchając go z poziomu ołtarza, jak on przemawia do wiernych, czy, czy, czy nie? Jak to działa?
Tak, ponieważ ja w ogóle też, ja chciałam zawsze uczestniczyć w nabożeństwach grecko-katolickich. Jakby ja nie zakładałam zmiany obrządku, nie chciałam wyjść za stricte Polaka rzymokatolika.
Mhm.
Jak już na tym etapie nastolatki chciałam, żeby u mnie w domu też się rozmawiało w języku ukraińskim, tak jak ja wyniosłam to z mojego domu.
Mhm.
Więc w momencie, kiedy Tak się życie potoczyło, że my się poznaliśmy, spotkaliśmy. Dla mnie to jest ogromna satysfakcja, że tak jak kiedyś sobie wyobrażałam moje życie, ja tak funkcjonuję, ja tak żyję. I owszem, jestem na wszystkich świętach, niedzielach, nabożeństwach, w tygodniu również.
Mhm.
Może nie zawsze, nie codziennie, ale na tyle, ile moja praca mi pozwala.
Ale jest.
Os-
Słucha męża.
Słuchamy.
Słucham.
ostatnia rzecz.
Marianka musi kogoś pozdrowić. To jest ważne.
Marianko, zanim pozdrowisz, to jeszcze zapytam o ważną kwestię pani, mm, pani żony.
Ważne.
Y, czy mąż o tej hollywoodzkiej, przystojnej urodzie czasami bywa obiektem westchnień parafianek i pani musi tam pogrozić palcem pod tytułem on już jest mój, zostaw.
Marcin!
Nie przypominam sobie takich sytuacji, żebym walczyła o niego.
Ale na pewno tam oka puszczają.
Marcin, naprawdę, no ty jesteś zbereźnikiem jednak.
Nie jestem zbereźnikiem, mówię, że przystojny facet przy okazji, że
Tak.
Dziękuję.
ksiądz, no.
A to dziękujemy.
E, bardzo było miło Państwa gościć. Marianko, teraz możesz kogoś pozdrowić, bo wiemy, że na ten moment czekałaś.
E, tak, ja bym chciała, ja bym bardzo, ale to bardzo chciała pozdrowić całą moją rodzinkę, wszystkie babcie, ciocie, prababcie, Zosię szczególnie, żeby zdrowie dopisywało. No.
Ja, a jakichś rówieśników?
E, tak, chciałabym e, moich przyjaciół pozdrowić bardzo serdecznie, moją klasę e, całą, wszystkich.
Przyjaciółki?
Mogę wymienić nawet parę osób, e, jak tam ten.
Myślę, że nie mamy tyle czasu.
No, ale mało nas jest, bo tylko siedemnaście razem ze mną.
I masz zamiar
To może
A,
siedemnaście osób wymienić?
wszystkich nie.
siedemnaście osób to potrwa z pół godziny.
Uff. Drodzy Państwo, bardzo dziękujemy za wizytę. Bardzo było ciekawe to, żeby poznać Państwa życie. Życzymy Państwu pięknych świąt, pięknych rodzinnych, pełnych duchowego szczęścia. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy również i
Dziękujemy.
Dziękujemy.
zapraszamy na Żuławy.
Bardzo dziękujemy.
Cześć, tu Dorota. I
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.